Targi Agrotech dwa tysiące dwadzieścia cztery i stoisko firmy Mandam, a ze mną jest Józef Seidel.
Dzień dobry.
E, dzień dobry. E, piękne stoisko, podobno też wyróżnione, tak?
Tak, tak, tak. Nagrodzone w tym roku. Bardzo nam miło, fajnie. Cieszę się, że się podobało.
Zobaczmy, co jeszcze pięknego na tym stoisku się z-, znajduje. Pierwsze, co się rzuca w oczy na e, miejscu najbardziej chyba takim eksponowanym przy, przy alejkach, e, agregat e, przedsiewny, tak?
Agregat przeciewny Flex, tak, maszyna, która w ostatnim czasie zyskała dużą popularność, yy, sprzedajemy, sprzedajemy ich coraz więcej.
Flex.
Yy, agregat składający się z wału strunowego, trzech rzędów zębów dla klienta do wyboru albo z redlicą prostą, albo z gęsią stopą. Potem włóka zacierająca wał yy, strunowy i wał kołeczkowy żeliwny.
Tak.
Yy, maszyna, która kopiuje teren dzięki temu, że pola zębowe są zawieszone na rurze okrągłej. Yy, bardzo fajnie się to w ostatnim czasie sprzedaje.
Okej. Właśnie, czyli, czyli on ma możliwość kopiowania tutaj na rurze na boki, a w dodatku w tą stronę to tutaj już tak, wały.
Dokładnie. Tak, no tutaj na wale utrzymujemy głębokość roboczą maszyny, dodatkowo ona jest jeszcze regulowana tutaj na śrubach rzymskich.
Tak jest.
Yy, fajnie sprzedająca się maszyna, my ją oferujemy w wersji od trzech do sześciu metrów, zarówno w wersji zawieszanej, jak i półzawieszanej, ponieważ taka możliwość też istnieje w naszym, w naszym, w naszym przypadku. Yy, agregat, który zyskał bardzo dużą popularność w ostatnim czasie, sprzedajemy go bardzo dużo, nawet na tych targach.
A kto go kupuje? Co, przed kukurydzą siewy, przed zbożami?
W zależności od tego, jaką wybiorą redlicę, jaką, jak, jaki, jaki jest wybrany ząb, można to stosować do różnych, zarówno do buraka, jak i, jak i, jak i tak jak Pan powiedział, do kukurydzy. Yy, maszyna, która przeszła rewolucję, jeśli chodzi o względy konstrukcyjne, została wzmocniona w kilku miejscach. Widać zresztą, że wał strunowy przedni jest wzmocniony rurą w środku, dodatkowymi dyskami usztywniającymi, co zapewnia, że on się nie wygina podczas pracy, nawet w trudniejszych warunkach. Yy, serdecznie polecamy, bo jest to naprawdę fajna maszyna.
Okej, dobra, to mamy e, tutaj to już właściwie e, znana brona talerzowa, ale tu jest jeszcze nie lada ciekawostka i nowość.
To już nasz, tak.
Aplikator talerzowy, tak, do beczek asenizacyjnych.
Tak. Coś, co staje się dopiero popularne na rynku polskim, ale cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Odczuwamy to poprzez maile, telefony, yy, pytania. Brona talerzowa podpinana bezpośrednio do wozu asenizacyjnego. Yy, tutaj w szerokości trzech metrów, ale oferujemy je w szerokościach od trzech do sześciu metrów z większym rozstawem talerzy, tak żeby zadbać o to, aby maszyna się nie zapychała.
Yy, U góry wpięty fogel rozprowadzający nawóz. Yy, Maszyna, która może być, tak jak tutaj jest pokazana, w szerszym rozstawie talerzy, ale oferujemy też klientowi możliwość kupienia tej maszyny w standardowym rozstawie talerzy, dzięki czemu może ją wykorzystać najpierw do wozu asen-, asenizacyjnego, a później do uprawy ścierniska jako normalną bronę talerzową.
Aha, czyli uniwersalnie.
Bardzo, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe rozwiązanie, może być zakupione zarówno w takiej wersji, jak tutaj stoi, czyli z wałem, jak i bez wału, ponieważ są tacy klienci, którzy chcą tylko wymieszać, a nie przykrywać. Natomiast generalnie y, coraz więcej klientów pyta o to, żeby jeszcze był dodatkowo wał, który przykryje rozraną gnojowicę.
Tak patrzę jeszcze na ten e, kozioł zawieszenia, ten układ. Tutaj to on jest przystosowany pod konkretną beczkę, pod konkretnego producenta.
Tak. Y, my przystosowujemy pod konkretnego producenta, natomiast standardowo zazwyczaj jest to zaczep albo trójpunktowy, albo czteropunktowy i tak jak widać na tej maszynie, te maszyny już w standardzie są przy-, przystosowane do tego. My nawiązaliśmy współpracę z kilkoma producentami, pod nich produkujemy, natomiast jeśli klienci są zainteresowani przystosowaniem tej brony talerzowej do jakiegokolwiek innego producenta, do jakiejkolwiek innej beczki, jesteśmy otwarci na współpracę i nie ma najmniejszego problemu, możemy to zrobić. Także zapraszam serdecznie, bo jest to nowość, która w Polsce zyskuje dopiero popularność. Jeszcze to nie jest dzisiaj taki top of the top, ale widać, że coraz więcej klientów jest tym zainteresowanych i myślę, że w krótkim czasie będzie to coś bardzo, bardzo popularnego.
Zyskuje na popularności, Mandam to ma już yy, i gwarantuje jakość.
Zdecydowanie. Jak najbardziej. Jak najbardziej, a tą gwarancją tej jakości jest ta nowość, którą tutaj mamy też na stoisku w tym roku. Po raz pierwszy mówimy o tym, że oferujemy dodatkową pięcioletnią gwarancję na wszystkie nasze maszyny. Jest to gwarancja odpłatna za pięć procent wartości podstawowej wersji maszyny, czyli nie odliczamy pięć procent od całości drogich wałów, hydrauliki i tak dalej, tylko bierzemy podstawową wersję maszyny i pięć procent tej wartości daje pięć lat gwarancji na maszynę, na konstrukcję stalową maszyny Mandam, czyli pięć za pięć, tak to nazwaliśmy.
pięć procent nie jest dużo, czyli no musicie być pewni swego.
Jesteśmy pewni swego, dlatego śmiało oferujemy tą gwarancję i wydaje nam się, że jest to też coś, co świadczy o tym, że śmiało możemy zachęcić klienta do tego, że polska maszyna staje się coraz lepsza i ta gwarancja, ta oferta jest tego świadectwem.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki uprzejme.